Elo, elo, 3, 2, 0, widzowie. Musimy uciekać z naszych Dawidowic. Dawidowice zostały za ten zniszczone w tamtym kierunku są Dawidowice, o tam zaraz za górką.
Dawaj.
Musimy odpływać. Dobra, płyniemy. Niestety dzisiaj są moje urodziny, więc też zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem na prezent. Oczywiście to też będzie mój prezent.
Płynie, nie wolno.
To też
Stary, ja bym płynął za tobą, tylko
będzie mój prezent, więc widzowie, stało się coś strasznego. Teraz wypływamy do obozowiska.
Aha, bo tutaj to można odczytać, no.
Płyniemy do obozowiska, widzowie. Musimy się wyewakuować. Ej, bo ja przy sobie nie mam mapy. Dobra, to chyba gdzieś tutaj jest. Musimy jeszcze popłynąć chyba. Dobra, to gdzieś tutaj chyba. Tu się już chyba zatrzymujemy.
To tutaj?
No, tylko żeby sekota nie <coughs> Teraz trzeba iść na górkę. Widzicie, widzowie, co się stało. Cała nasza wioska chyba została zniszczona. Prawie. Najechali naszą wioskę Arnida, Filici. Teraz się ewakuujemy. Na odcinku tego nie nagrywałem wtedy, ale... Uciekamy, musimy uciekać.
Na samą?
No chyba tam trzeba iść, czekaj.
No to którędy w końcu?
Tędy chyba. No tędy chyba.
To masz mapę?
Nie, ale pamiętam trochę. Nie no, na bank idziemy w tym kierunku. Ej, a twój kot jest? O, jest, dobra.
On się tepnie.
Uciekamy. Uciekaczka! Ucieczka przed śmiercią.
To tutaj, bo to gdzieś tu.
Za chwilę chyba spotkamy biom japoński. Jak tak, to dobrze. Aha! My jesteśmy chyba przy wodzie, mi się wydaje.
Co?
To jest chyba ta woda.
Poczekaj. Gdzie ty jesteś?
Ła!
A,
Ja idę do wody prosto.
poczekaj, idę do ciebie.
Czy to na pewno ta woda? Tak, to jest chyba to. Czy tam, jak z daleka zobaczę trzcinę, to tak.
Zjeść muszę, kurde. Chyba tutaj jest.
Tak, to tu.
Odpłynę, muszę zobaczyć trzcinę. Tak, to jest tu, bo widzę trzcinę. Dobra, to gdzie idziemy na najpierw?
A mój kot w ogóle jest?
No twój kot... Ej, no to... Ej, idź...
No.
Ej, idź na ląd, on się chyba tepnie. Chodź na ląd, on się chyba tepnie. Nie ma.
Dobra.
Dobra, idziemy tam. Witaj, bazo. Musieliśmy ciebie odwiedzić. Trzeba się rozpakować. Dobra, skrzynka endu. Kurek, ceniutkie itemy mam. Co tu ziemia robi?
Ja tu robię kolejne miejsce na magazyn.
Spoko. Czekaj, zobaczę. Tak, jest moja wędka jest w skrzynce endu. Ej, tutaj możesz swoje prywatne itemy chować.
Aha! A wiesz, co ja tu schowałem?
Co?
3 diamenty.
Oho. Tu w tej skrzynce endu masz prywatne itemy. Nikt się do nich nie dobierze. Każdy ma swoje prywatne. Jak otworzę skrzynkę.
Dobra.
Dobra, dobra.
Zrobimy takie coś. Ja to wszystko rozpakowuję.
Dobra, nałożę. Czekaj. Dobra, nałożę, widzowie.
Chodź tu. Masz drewno?
My się rozpakaliśmy się.
Ej, what? What jest?
Rozpakowaliśmy się.
Patrz.
Rozpakaliśmy, no po prostu przyszliśmy tutaj i kończę odcinek po prostu. No nie będziemy zdradzać takich tajemnic zbyt bardzo. Więc dobra.
Masz drewno?